Zbiłam szybę w drzwiach łazienki. Za karę nie otrzymałam kolacji. Dostałam banię, pierwszą banię. Nie rozumiałam zadania. Za karę przez tydzień nie mogłam wychodzić na dwór. Niechcący zbiłam talerz, niechcący rozdarłam bluzkę, niechcący potrąciłam młodszego brata. Nikt nie wierzył, nie chciał słuchać, nie chciał mnie zrozumieć. Teraz mi wszystko jedno. Robię na przekór, specjalnie teraz ja karzę tych, co mnie karali. Niech się martwią, niech płaczą, niech krzyczą. Wszystko mi jedno.
Tak trzymaj, ukaż ich. Pamiętasz, jak musiałaś klęczeć w kącie, chociaż byłaś niewinna? Nie słuchali cię, teraz jest twój czas. Pokaż im, że jesteś sobą, że się ich nie boisz, że nie dasz sobą manipulować i się zastraszyć.
To nie jest tak. Właściwie karzesz samą siebie. Zemsta nie jest rozwiązaniem. Zemsta zniszczy ciebie. Drogą jest przebaczenie.
Przebaczenie? Nie ma czegoś takiego, to bez sensu.
Nie, zobacz, Bóg zawsze przebacza. Idź, zaufaj.
Zainteresowanie. To wszystko dla nich jest głupie. Zapisałam się do zespołu muzycznego. Wyśmiali mnie, że z takim głosem mogę koty przeganiać. Więc zapisałam się, chociaż ktoś powiedział, że ładnie śpiewam. Nieważne. Płakałam, oglądając katafizm. Słyszę mazgaj. Denerwuje mnie fałsz dorosłych, kłamstwa polityczne. Chcę wyrazić swoje zdanie, ale słyszę. Dzieci i ryby głosu nie mają. Siedź cicho, nic nie rozumiesz. Rozumiem, czuję, jestem człowiekiem, myślę, ale dla nich jestem głupia, niedojrzała. Blokersi mają rację. Świat dorosłych to zakłamanie i podłość. Nie chcę być taka. Jestem bezsilna i wściekła.
I o to właśnie chodzi. Masz. Tu znajdziesz ukojenie i wyrażenie swojego buntu. Idź. Dla kumpli nie będziesz głupia. Życie nie ma sensu. To oni są głupi. Ty rapuj na przekór tym, co się z ciebie śmieją.
Jak chcesz, twoje jest życie. Jesteś wolna i wszystko ci wolno, ale czy wszystko przyniesie ci korzyść? Mało ci krzywdy? Słuchaj rozumu, nie emocji. Masz rozum. Pamiętaj, słaby jest ten, kto godzi się z klęską. Twoje zranienie jest do uzdrowienia. On może to uczynić. Idź, nie zwlekaj.